Witajcie, moi drodzy, czy w Polsce naprawdę jest aż tak źle, że premier Donald Tusk musi prosić przedsiębiorców o pomoc? Spójrzcie, do czego doszło na wydarzeniu z udziałem premiera, czyli Polska Rok Przełomu.
Wywiady, jedna czy dwie wypowiedzi, że deregulacja nie jest niczym trudnym, tylko trzeba chcieć i że, i że pan akurat wie, co trzeba zrobić. Słuchajcie, no to jak konkrety, to konkrety. No to niech pan się za to weźmie. Ma pan tutaj kapitalnych towarzyszy i towarzyszki. Ja mogę tutaj, ja mogę tutaj złożyć bardzo serio zobowiązanie. Jeśli przygotujecie, i tutaj wiecie, to jest gra na czas też, to znaczy tu gra z czasem, znaczy właśnie nie na czas. I tempo tutaj odgrywa absolutnie kluczową rolę. Więc gdyby się pan na przykład zechciał zobowiązać, że razem z gronem tych, którzy by chcieli panu pomóc, gdybyście przygotowali możliwie szybko pierw rekomendacje do zmian, które nie wymagają ustaw, czyli długiego procesu i zawsze z pewnym ryzykiem politycznym, że komuś się nie spodoba, nie będzie większości albo podpisu. No wiecie, nie, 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 nie chcę mieszać do tego polityki, ale
A co wy o tym wszystkim myślicie? Czy nie jest to jedynie działalność pod publiczkę i ustawka premiera z przedsiębiorcami? Wystarczy spojrzeć do Monitora Polski i Dziennika Ustaw i zobaczyć, że przepisów prawa przybywa tam niemal codziennie. Czy według was to rozwiązanie wpłynie jakkolwiek na sytuację w Polsce? Zapraszam do zostawienia komentarza.